Zatrzymaliśmy się tutaj pod pomnikiem Kleofasa Michała Ogińskiego, największego tutaj naszego bohatera guzowskiego. Będzie tu oficjalnej, a na drugą część oficjalnych uroczystości przejdziemy za chwilę na boisko. Nie wiem, czy już wszyscy goście się zebrali wokół pomnika. Od złożenia kwiatów. Proszę delegację składającą się z harcerskiej drużyny guzowskiej o złożenie kwiatów pod pomnikiem Kleofasa Michała Ogińskiego.
Tak, ja dlatego stanąłem z tyłu, tak dużo osób, bo nie wiadomo.
Dziękuję harcerzom i zgodnie z tradycją prosimy o wystrzały armatnie na cześć Kleofasa.
Do tej pory zginęło tylko 4 osoby w 11 uroczystościach. To naprawdę straty mieliśmy niewielkie. Teraz proszę wszystkich gości o tradycyjne Vivat Kleofas! Viva! Vivat Kleofas! Viva! Vivat Kleofas! Viva! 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 Dziękujemy. Proszę teraz orkiestrę o zaprowadzenie nas na boisko sportowe.